Popatrz, jaka pogoda.
Congratulations, Nabi. We are at the doorstep of our martyrdom.
Gdzie nie popatrzysz, mgła. Słaba widoczność, słaba w chuj.
Praise Allah. Praise!
Nie cierpię takich sytuacji.
Soon we will be greeted by Allah, the one true God, and by the cheers of our forefathers, and by 99 perfect virgins who will worship us for all eternity.
Po pierwsze, jesteśmy spóźnieni. Po drugie, pogoda jest zła. I mam przekonanie graniczące z pewnością, że każą nam lądować w tych warunkach.
I thought it was 100.
Lećmy do Mińska.
What's that?
Co? Do Mińska albo do Moskwy.
100 virgins. They promised me 100. 99, 100.
Tak czy inaczej nie pójdą na to.
What's the difference?
Jeśli każą tu lądować, to będzie to nasze ostatnie lądowanie.
If they're telling you one thing and they're telling me another, maybe they don't know for sure.
Maybe
Może. Może po prostu sami zdecydujemy, gdzie lądować.
the exact number of virgins is not precise.
To nasza odpowiedzialność.
I mean, if it's in the 90s, I can live with that. Or 75.
Jakby nie było. No dobra, a co jak nas zwolnią?
Hey, I'm not greedy, Well,
Cóż. A co jeśli powtórzy się historia z Gruzji?
What if it's 10, but we have to split them between us?
Jakby nie patrzeć, dzięki temu zostałem kapitanem.
then you'll have 5 more virgins than you have right now. Right?
We're talking about eternity here.
Ja mówię o bezpieczeństwie.
How long will 5 virgins last you?
Jak długo tak pociągniemy?
Maybe a month?
Może miesiąc.
They're not going to be virgins for long, right?
Szczęście nie może trwać wiecznie.
Look, would it make you feel better if we called them again?
Słuchaj. Po prostu do nich zadzwońmy.
Yes. Take this.
Chyć stery.
It's ringing. Osama, yes, it's Asif.
Witam, generale.
No, we're all right.
Nie, u nas wszystko w porządku, jedynie klimatyzacja nam wysiadła.
It's fine, but security takes forever, you know.
Co zrobić?
What do you want to do?
Tak czy inaczej drugi pilot chciałby o coś spytać.
Anyway, look, Nabi has a question. Will you talk to him?
Nie. Sam z nim rozmawiaj.
Hello?
Witam.
Yes.
Tak. Chodzi o lądowanie.
It's about the virgins. Really?
Naprawdę?
It was 100 when I signed up.
Przecież warunki są tragiczne. Powiedział, że mamy lądować.
Too many martyrs, not enough virgins to go around.
Prezydent się tego domaga.
You've got to be kidding me. Does he know where we are here?
Ocipiał, nie widzi, co się dzieje, daj mi ten telefon.
Give me the phone. Take this thing. Osama, it's Asif.
Generale, tu kapitan.
Right now, can you tell me the number absolutely that you can guarantee Nabi and myself as far as virgins are concerned?
Sytuacja jest taka, krążymy w tej chwili nad lotniskiem, ale warunki są bardzo złe i absolutnie nie nadają się do bezpiecznego lądowania. Że co proszę?
No, that's not. You can't guarantee more than
Powiedział, że sam wyląduje.
Screw this, right?
Pieprzyć go, cieszę się, że to powiedziałeś.
I'm glad you said it first.
Okay, get on the intercom to the passengers.
Dobra, wprowadzam nowe współrzędne i informuję pasażerów o zmianie lotu.
We are changing course for the Bahamas.
Napierają na drzwi. Proszę wrócić na miejsca. Co wy wyprawiacie? Jesteście pijani. Kurwa.